Radio Telewizja Imperium, muzyka i nie tylko muzyka, bo ciekawe też tematy. Dziś naszym gościem jest pani Sabina Barska, Active Kraków. Tak w skrócie, ale pani Sabina nam opowie troszeczkę więcej o firmie i o historii. Witamy serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa serdecznie.
Proszę nam opowiedzieć tak w skrócie historię firmy.
E, Historia naszej firmy to jest dwadzieścia lat doświadczenia. E, Firma powstała tutaj e, na Śląsku. Byliśmy pierwszym deweloperem tak naprawdę, który rozpoczął nowe inwestycje w regionie. E, Budujemy na ten moment w największych miastach e, całej Polski. To jest e, przede wszystkim Kraków, bo tam mamy siedzibę firmy i tam się szeroko rozwijamy i tych inwestycji jest tam generalnie najwięcej. Katowice, e, Wrocław, no i teraz nasza pierwsza inwestycja, z której jestem bardzo dumna, to są Gliwice.
I właśnie, Gliwice. Dlaczego akurat Gliwice?
Gliwice są porównywalne, jeżeli chodzi o zasobność, o rozwój do Katowic i stąd też padł wybór na kupno tutaj te działki. W ciągu ostatnich dwóch lat z pięciu budynków w założeniu, które mamy w budowie, mam niemalże już wszystko sprzedane. Mam nadzieję, że za kilka miesięcy cała inwestycja zostanie sprzedana z sukcesem.
Z tego co ja wiem, działka znajduje się na Ligocie Zabrskiej, gdzie wkrótce powstanie szpital.
Dokładnie tak.
Będzie też Komenda Miejska Policji, takie są plany. Czy między innymi właśnie te punkty były brane pod uwagę?
Tak, tak, oczywiście, że tak. Rekomendując tę działkę, ja, nasi architekci, dział inwestycji, braliśmy pod uwagę, co miasto ma w planach. I te plany właśnie budowy szpitala wielospecjalistycznego w bezpośrednim naszym sąsiedztwie, komendy, jak i bliskość, tam mamy półtorej kilometra w linii prostej do areny, do Politechniki Śląskiej. To wszystko spowodowało, że zakupiliśmy tę nieruchomość i, no i ona bardzo cieszy się dużym powodzeniem, tak jak powiedziałam wcześniej.
A jak zachęcić potencjalną osobę do kupna mieszkania? Na przykład taki ja. Chciałbym zamieszkać gdzieś tam w tamtej dzielnicy albo w Gliwicach, bo może nie jestem z Gliwic. Jak państwo zachęcacie swoich potencjalnych klientów do tego, żeby ci klienci zakupili mieszkanie?
Ja się skupiam przede wszystkim na naszej lokalizacji, tak? Bo to jest bezpośredni dostęp do węzła autostrad A jeden, do A cztery, bliskość właśnie do tych terenów rekreacyjnych, bo tutaj bierzemy pod wzgląd klientów, tych, którzy chcą zamieszkać, ale nie możemy zapominać o klientach inwestycyjnych, prawda? Bo takich też jest dosyć sporo.
Oczywiście y, mamy bardzo dużo y, klientów z branży medycznej, co też y, w przyszłości, jak i pod wynajem, tak i do zamieszkania, y, będzie to bardzo dobre miejsce. Y, bardzo wiele miejsc pracy w Gliwicach. To też jest taki, taki argument za. No i oczywiście, jeżeli chodzi o naszą lokalizację, to jesteśmy w mieście, ale jesteśmy poza tym ścisłym centrum, gdzie ta przestrzeń jest bardzo przyjazna do zamieszkania. Szczególnie mamy bardzo dużo klientów, tych młodych ludzi, którzy dopiero rozpoczynają życie. To są ambitni, młodzi, fajni ludzie ze świetnymi referencjami, z wykształceniem i oni chcą mieszkać, pracować w Gliwicach, wzbogacać tym samym miasto do budżetu, w podatkach i tak dalej.
A jak przyjazne są te budynki dla potencjalnych mieszkańców? Co mają takiego w sobie, co może też przyciągnąć osoby, że o, chcę tu mieszkać, bo jest na przykład winda, nie wiem, parking podziemny.
Nasi architekci bardzo mocno wychodzą już naprzeciw mieszkańcom i ich oczekiwaniom. Musimy pamiętać, że czasy się zmieniają. Klient jest bardzo świadomy tego, co chce. I to nie jest tylko wybór tego lokum, tego M, tylko wszystkiego tego, co jest wokół, tak? Na naszej inwestycji Area Park mamy fotowoltaikę, czyli dodatkowe źródło energii na każdym z budynków, co w przyszłości wygeneruje jakieś tam oszczędności, prawda? Na ten moment nie jesteśmy w stanie tego wyliczyć, ale są to oszczędności dla każdego z mieszkańców i, i zarazem dla całej wspólnoty. To są miejsca postojowe wyposażone w ładowarki, tak? No wszystko zmierza do tego, że za chwilę być może nie będzie w ogóle samochodów napędzanych e, benzyną i e, te miejsca postojowe można wykorzystać je teraz, a można e, dopiero gdzieś tam w, za pięć czy za dziesięć lat, to już zależy od naszego klienta. Kameralność to też jest bardzo ważne dla naszych klientów. To jest pięć budyneczków, trzy kondygnacje, bardzo ładna przestrzeń wokół, bez ruchu kołowego w środku, tak? Czyli ławki, alejki, yy, zagospodarowanie terenów w tą zieleń. To wszystko ma znaczenie i dlatego ten wybór pada na naszą inwestycję.
Padło to takie słowo kameralność. Czy monitoring tam gdzieś na osiedlu by się znajdował? Dla bezpieczeństwa?
To już jest w gestii, to już jest w gestii naszych przyszłych właścicieli, ponieważ musimy pamiętać, że każdy dodatkowy jakby element takiego na plus, tak? To są też koszty. I potem jako wspólnota mieszkaniowa, bo wszystkie te budynki będą tworzyć swoją wspólnotę mieszkaniową, nasi mieszkańcy będą decydować, czy chcą wydać te pieniądze, nie wiem, na monitoring, czy na coś innego. Natomiast no, wszystkie oczywiście budynki, tak jak pan wcześniej powiedział, wyposażone w windy, które łączą wszystkie kondygnacje, No to już jest naprawdę inwestycja, która wychodzi naprzeciw.
Ale to też nie jest tak, że państwo budujecie, sprzedać i już się tym nie interesować, prawda?
To znaczy, no, nasze założenie jest takie, żeby sprzedać, wybrać zarządcę dla naszych klientów, który w żaden sposób nie jest powiązany z nami kapitałowo, czyli to jest spółka, która ma za zadanie dobrze zarządzać tą inwestycją wraz z naszymi mieszkańcami. I tutaj ja osobiście podchodzę do tematu w ten sposób, że rozmawiam z naszymi klientami, bo być może oni mają doświadczenia z tym, z tą, z tym zarządcą jakimś innym, który będzie wprowadzony na inwestycje i wtedy oni wspólnie razem będą decydować, co jest dla nich najlepsze, za co chcą płacić, a czego chcą unikać.
A tak rodzi się takie pytanie, czy to jest pierwsza i ostatnia tutaj inwestycja w tym mieście w Gliwicach, czy...
Nie wykluczam, że będą kolejne. Procedujemy i rozmawiamy o działce w Gliwicach w bardzo bliskim sąsiedztwie, troszeczkę bliżej centrum, ale, ale nie wykluczamy.
Czyli plany są.
Tak, tak, tak.
Może na chwilę obecną ja podziękuję za rozmowę bardzo serdecznie pani. Naszym gościem była Sabina Barska, Active Kraków. Tak mogę przedstawić.
Active Investment to jest spółka wiodąca, natomiast oczywiście każda inwestycja ma swoją, tworzy się tą spółkę docelową i tak, jestem pracownikiem spółki Active Investment.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję serdecznie i dziękuję za zaproszenie. Pozdrawiam Was wszystkich.